Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w tej recenzji dla patronów, więc to jest tak, drugi odcinek obiecany. Przepraszam, że się trochę spóźniłem, nie no tak szczerze, przepraszam, ale w moim życiu dużo rzeczy się teraz dzieje i czasami nie daję rady, no, tak jakbym chciał po prostu zrobić wszystko, ale, yy, ale to tak nie działa, niestety, no, więc nie lubię się tłumaczyć. Więc zostało nam jeszcze parę, kilka dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć aromatów do przetestowania. Czy to będzie dobre? Hmm. Nie wiem. E, ostatnie premiksy i takie longfile i takie rzeczy były bardzo dobre, więc mnie ukochaliście, że tak powiem. Wybraliście bardzo e, dobre rzeczy. No nic, zostało nam po prostu spróbować tego wszystkiego. Więc e, na początek może spróbujemy aromę, bo mamy aż trzy pozycje aromy. E, pierwsza z nich to są jagody goi, goji, nie wiem jak to się czyta, goji? Godzilla. <laughs> Jagody goji to są. Więc próbujemy tego e, wykwintnego specyfiku. Hmm, takie bezpłciowe jakby trochę to było. Nie jadłem nigdy jagód goji. Nie wiem, czy osoba, która wybierała tą buteleczkę, czy co autor miał na myśli. Ja tutaj po prostu nie wiem. To są jakieś takie na rysuneczku, jakieś takie cycki takie wiszące. Nie mam pojęcia po prostu, nie jadłem tego. Są yy, neutralne. Nie powiem, że są zajebiste. Są po prostu dla mnie takie... Takie kurwa, nie wiem co to jest po prostu. Takie dziwne. Yy, niesłodkie, cierpkie, takie dziwne, nie wiem. Tak, nie wiem do czego to przypisać nawet. Słodko, cierpko, nijakie. O, tak bym to opisał. Dobra, to jest za ohydne. To zrobię za chwilkę, bo to będzie bolało. Oj, to też będzie bolało. To może wata cukrowa z aromy. Przepraszam, jednak cztery pozycje z aromy będą, tak? Nie. Trzy. Trzy, coś mi się już... Nie, cztery, kurwa. Cztery, bo miałem jagody i jeszcze trzy z aromy i dwa z innej firmy. No więc tak wygląda butelka z watą cukrową. Ogólnie zapach aromatu naprawdę pachnie jak wata cukrowa. Jak wiecie, macie te stoiska z gościem, co on kręci na bata po prostu tą watę, to dokładnie jest ten sam zapach, więc tutaj trafione zapachowo, zapachowo na pewno. Hmm. Hmm.
Nie jest to wykwintne. Dzisiaj to chcę, chyba chcecie mnie zabić, ja tak sądziłem, bo jeszcze nam zostały, znaczy dwa ogólnie, jestem, do jednego jestem na, nastawiony zajebiście i to jest ten, który miałem sobie sam wybrać. Jeden to jest też taki, co miałem sam sobie wybrać, ale tu jestem nastawiony już tak średnio, bo nie wiem, czy to jest jakaś, coś herbacianego, bo miałem z linii herbacianych też coś wybrać, więc jakby wszystko to dla mnie tam wszystko jedno, ale kurwa tą aromą to żeście mi tutaj dopierdolili, nie? Bo teraz to takie moje pierwsze kontakty z aromą i Przez, przez was nie kupię już po prostu tych aromatów nigdy. Dobra, kurwa, teraz wiecie, jakby na żywo było, to bym się tutaj kazał głosować, co wybieramy, co mam próbować, bo to jest walka teraz, słuchajcie. To nie będę zdradzał, bo no bo powiecie, że woleliście to najpierw, a tamto drugie. To najpierw zaleję szampana, kurwa, niech będzie. Szampan z aromy. Ja pierdolę. Zapach, o kurwa. Ty to jebie takim... No bez kitu, to y, pachnie jak szampan, ale capi takim, takim winogronem skiśniętym, wiecie. No naprawdę, no zapach typowo szampański, no. To jest w sumie, nawet nie wiem, czy tego gorszego z tych dwóch nie wybrałem, y, bo zapach mnie zabija. No nic, kurwa, wezmę tego bucha, bo obiecałem. Samemu bym chyba tego nie zrobił, bo już mi się znudziły takie samobójcze misje, ale niech będzie dla widza. Bo w końcu dzięki wam jest ten filmik, więc proszę bardzo, biorę bucha, <laughs> kurwa mać. Nie, jednak niedobry. Ja pierdolę. Nie no, słuchaj, ta... Dziwne, dziwne. Ja ogólnie nie lubię szampanów, ale smakuje jak szampan, więc <laughs> jak chcecie spróbować szampanu, szampanu, szampana, chcecie spróbować z aromy, to powiem wam, że oddaję, jeżeli chodzi o zapach i smak też całkiem, no całkiem szampańsko, naprawdę. Czuję się, jakbym takiego taniego szampana pił. Na języku tylko, bo tak po gardle to już nie ma tych bąbelków, wiecie. Ale czuć normalnie zapachowo i smakowo, nie wiem, mam nadzieję, że jakiegoś rozwolnienia nie dostanę po tym wapowaniu. Chyba nie powinienem, nie? Ale jakbym wypił takiego... Ej, w całym pokoju mi jebie szampanem teraz, przysięgam.
Jezu, nie, te, tego nie będę wapować, bo kurde, z domu mnie wyjebią. Więc dobra, przechodzimy dalej. Przeżyłem, kurwa. I teraz aroma róża. Kolejny aromat, którego nienawidzę. Nie wiem, czy wy wiedzieliście, że ja nienawidzę róży. Czy nie wiedzieliście? Nie wiem w ogóle, czy ktoś lubi róże. Nigdy nie słyszałem, żeby ktoś powiedział, ty, róża jest zajebista w smaku. I sobie wyobrażasz gościa, co wpierdala kwiata takiego. O, shit! Sorry, trochę katar mam, jak tak ciągnę nosem, to przepraszam. Ale kurwa, <laughs> to, to sma smakuje. To pachnie jak moje Nemezis, kurwa, takie. Pamiętam ten zapach. I pamiętam kiedyś sobie zalałem, bo kumpel mówił, ej, zajebiście, róża tak oddaje, nie? Zalał, kurwa, wziąłem bucha i ja pierdolę. Fuj! Po prostu, tak w skrócie. To fajne czarne buteleczki sobie zrobiłem w takich malusieńkich podarkach. O, fajne, fajne butelki. No nic, no. Różyczka, proszę bardzo. Kurwa, no też nie umrę, powiem wam. Zapach różany. W ogóle z aromy mają mocne te zapachy, serio, jeżeli chodzi o aroma, bo to w sumie firma, no to po- powinni się z tego jakoś wywiązywać. Zapachy są bardzo intensywne, jeżeli chodzi o smak, też jest tutaj wyraźnie, no bo jest napisane na przykład, że wata cukrowa pachnie jak wata i smakuje jak wata. Wszystko oddaje, tylko że te smaki, no może z aromy inne po prostu smaki będą dobre, ale te, które ja akurat dzisiaj wam przedstawiam, są demoniczne, diabelskie i po prostu, ja nie wiem, nie wiem, czy to, to na pewno do papierosa jest, czy wy mi jakieś, kurde, tutaj kazaliście kupić, nie wiem, bo wiecie, tak nie patrzyłem, tylko a dodaj do koszyka, a to jakieś tam aromaty, kurde, do muszli klozetowej, jakiś znak, kurwa, templariuszy, czy coś podobnego, kurwa, ja nie wiem, co to jest. Ciężkie. Skończyliśmy cztery aromy, wszystkie są ciężkie, ta róża też taka ciężka, taka nieprzyjemna, powiem wam, taka uff. Wyrazi... <coughs> Próbuję się nie zżygać pijowi. E, bardzo mocny aromat, w całym pokoju mi jebie teraz szampanem, kurwa, różą i wszystkim. Dzięki bardzo, będę przez was musiał, kurwa, wietrzyć tutaj. Dobra, ulubiony zostawię na koniec, znaczy ulubiony, nie, to się okaże dopiero. Tutaj mamy buteleczkę, co wybrałem, co miałem wybrać, Sun Tea, y, Phrase, y, Frambos, coś tam, kurwa, nie wiem jak to przeczytać, y, może wy lepiej potraficie to przeczytać. To jest Sun Tea Phrase Frambos, kurwa, chuj wie co, czyli jakaś herbata malinowo-truskawkowo-lodowa, nie wiem, może lodowa herbata, iced tea, wiecie, Santi, tylko, przepraszam, Santi tutaj jest, a nie ice. Zapach ma mocno herbaciany, taki, taki malinowy właśnie. No, mocno malinowy, herbaciany, nie lubię herbat, nie lubię herbatek. No ale cóż.
O! Ty, dobra jest ta herbatka. W sensie jest słodka w smaku, taka fajna, malinowa. Ten lód to nie wiem, jak tutaj określić, czy to jakaś kolada może tutaj jest w, to, w tej herbacie, ale powiem wam, że fajnie smakuje, bo dla mnie herbaty ogólnie były takie mdłe zazwyczaj, a tutaj, tutaj to jest całkiem w porządku. Tak, taka inna herbata, takiej herbaty jeszcze nie próbowałem. Więc y, Santi tutaj, y, co pokazywałem, delikatny, malinowo, nie wiem, tutaj są, że truskawki. Jakoś tak tą truskawkę to mało tutaj czuję, głównie malina, czyli taka po prostu mrożona herbata malinowa z dodatkiem truskawki, która gdzieś tam jest, ale kurwa każdy jej szuka. O, to już bucha wezmę i nawet się nie skrzywię. I zabiła posmak tych wcześniejszych z aromy mm, rzeczy. I jest słodka, więc chyba tu słodzik już jest od razu w tym aromacie, bo wapuję i czuję słodycz normalnie. Ale nie dodawałem słodzika, więc... Yy, o kurwa, no to jest dziesięć na dziesięć herbatka Santi, bo tam macie ogólnie więcej tych Santi herbatek i kurde, no powiem wam, że nawet ja teraz y, <laughs> pierwszy raz się w ogóle skuszę na herbatę, będę ją wapować, bo jest dobra, naprawdę, no ta mi smakuje, o. Pierwsza herbata, która smakuje Whistlerowi. Santi, y, jakaś malina z truskawką jeszcze, a brzmi groźnie, nie? Bo malina truskawka jest kurwa zajebista. To, co ja wybrałem i nie wiem, czy strzeliłem sobie w kolano, czy kupiłem coś zajebistego. No tanie to nie było. Miałem wybrać jedną rzecz z A and L. A and L, czyli wybrałem Diabolika. Diabolika. Taka, taka diablica tam jest. Ona ma zęby ostre, niczym widły i rogi jak koziorożec. No, butelka, wiecie, trzydzieści mililitrów tutaj, nie wiem ile to kosztowało, z pięćdziesiąt złotych. Francuskie aromaty. Musi być dobry, musi ładnie pachnieć. Miałem jeden z A and L wcześniej i był zajebisty, a ten zobaczymy, ale no, no, tamto mia-, był, nie, jakieś jabłko brałem z A and L, no chyba jabłko to było. Jeszcze mam gdzieś tam, muszę rozrobić tylko, zajebiste. Diabolik. Co to w ogóle było? Bo ogólnie zapach ma taki wątpliwy. Nic nie czuję, w sensie coś tam jest, ale kurwa nie wiem co. Chciałem sobie przypomnieć, oczywiście tutaj przeczytam. Owocowy koncentrat z cytrusami, czerwonymi owocami i świeżą miętą na lato. Smak... Pachnie ogólnie jak mentol. Taki delikatnie bardzo, a w smaku jaki będzie, to zaraz sprawdzimy. <coughs> O kurwa. <coughs> Oj no. Oj no, to jest orzeźwiające. To jest orzeźwiające. Uuu, ale się przegryzło.
Ta świeża mięta, to ogólnie to jak mieliście, jak gadałem, nie, to w ostatnim odcinku gdzieś ostatnio miałem jakąś, tak, na kanale e, z Darkline'ów, tam była słodka mięta i ona była słodka taka... Mm. A tutaj po wzięciu bucha normalnie czu, czuję całe gardło, jakbym Holsa wpierdolił, ale nie mentol, tylko taka mięta, ale taka, wiecie, mięta miętowa, mocna. Cytrusy też są wyczuwalne, ogólnie bardzo, bardzo ciekawa pozycja. <coughs> Jak się zaciągacie nosem, jak tu idzie po gardle, to czuć taki chłód, to jest, to jest na lato zajebiste, na zimę nie. Na zimę myślę, żebyście cierpieli tutaj, to... Te, ten lód ogólnie, co jest na internetach, że tutaj jest y, mięta ogólnie, świeża mięta, ale ja bym powiedział, że to jest taka kolada jakaś, ale taka dopierdolona, że po prostu jak weźmiecie bucha, to wam zamrozi wszystko i czujecie kostki lodu w gardle. Więc na zimę, na zimne dni to, no serio, ja, ja lubię czasami nawet lody zjeść zimą, ale tutaj odradzam, bo to będzie bolało po prostu. Jak macie zmarznięte gardło czy coś, czy ręce i chcecie sobie wziąć bucha, to was kurwa zamrozi, że będzie z was pierdolona rzeźba lodowa i tyle. No, a ja potrzebuję żywych widzów. Jeszcze takich jak wy, kurwa. Premium. No. Ale w ogóle jestem zaszczycony, że mogę robić recenzję dla kilku osób tylko, więc dla mnie to jest tutaj coś nowego. Bo się tutaj, o, produkuje i wiem, że to obejrzy, no, no niewiele osób, ale, ale tak jest też fajnie. Mi się podoba. Nie no, to daje czadu, naprawdę. Dobre jest, jest zajebisty. Tylko że, kurde, aż mi zatoki się przeczyszczają. Więc jak chcecie oczyścić sobie zatoki, chcecie czuć zmrużony całe gardło, to A and L Diabolik to was zmrozi. W sumie dziwne, że Diabolik powinien was rozgrzać. Nie, on was zamrozi w pizdu po prostu i tyle z was będzie. Więc to by było na tyle z tych aromatów. Dziękuję za oglądanie wam, moi patroni. Więc mieliśmy cztery aromy, herbatkę i A and L francuskie. No i tyle. I niedługo widziałem, że uzbieracie na kolejny cel i będzie statywik. To też wam go pokażę, bo wiecie, ogólnie statywu na filmach to nie widać, ale będę mógł pokazać na Discordzie. O, na Discordzie pokażę, jak to wygląda. Te, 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 to, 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 to narzędzie. No. I będzie można robić fajne kadry na stół. W sensie, no wiecie, to bardziej takie, że mi będzie wygodniej yy, i będę te kadry rzeczywiście robił, bo jak nie miałem, kiedyś tam próbowałem, ale przestałem te kadry robić na stół, bo myślałem, że mnie kurwica weźmie, było tak niewygodnie. Stwierdziłem, że pierdolę to. No ale jak będzie narzędzie, wiecie, bez młota to nie robota. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trz.
Na ten moment sześciu osobom. Chmurka na koniec i cześć! I do zobaczenia w kolejnych recenzjach i w ogóle filmikach tutaj na stronie Patronite'a. No tak, i na koniec podziękowanie dla patronów tutaj, bo, bo ten odcinek oczywiście mogą obejrzeć osoby, które zostaną patronami w przyszłości. A teraz no, chciałbym podziękować y, od dołu do góry zrobię. Patryk Świech, Akatrin, Amelia Szydło, czyli Amelka z Discorda, Eryk Olszewski, Someryczek, Bartosz Kotlęga. Tutaj właśnie nie wiem, jaki nick jest na... Yy, Baraks chyba, czy coś takiego, czy Barak, o, na Discordzie, chyba, ale nie jestem pewny. X V Q N, Natalka, dziękuję. I Daniel Radosz, czyli Nexusik Data. Tylko no, w sumie jak uzbieraliście na cel, to daty jeszcze tutaj nie było, no ale teraz tak czytam, no to, to tyle. <coughs> Kurwa. Jeszcze raz. Ja nie. <coughs> Zapomniałem się, kurwa, z tym chłodem. O, w pizdziet. Znaczy nie, nie w pizdziet, bo to tak nie wolno teraz mówić w dzisiejszych czasach. Nie, nie wolno. A, zimno. Idę grzejnik odkręcić. Co?